Z okazji pierwszego dnia wiosny została zorganizowana akcja zamalowywania nienawistnych wpisów. Akcja koordynowana jest przez organizację hejt stop, zajmującą się walką z mową nienawiści.
Za naszymi plecami dzieje się kolejne zamalowywanie, myślę, że już dwudzieste któreś dzisiejszego dnia, e, które odbywają się w całej Polsce. I jesteśmy dzisiaj na ulicy Elektoralnej w Warszawie.
Obecnie wolontariusze, ale też y, ludzie przechodnie, ludzie, którzy tu mieszkają, członkowie tej społeczności lokalnej również włączyli się w zamalowywanie. Cała kampania przeciwdziałająca mowie nienawiści działa zarówno w internecie, jak i w przestrzeni publicznej. Oczywiście to są takie działania, które co jakiś czas trzeba będzie powtarzać. To nie jest tak, że e, dzięki temu wydarzeniu mowa nienawiści zniknie z naszych ulic czy z przestrzeni publicznej. Niestety, ale ona się znów pojawi.
Nie ma też co się zniechęcać, zdarza się tak, nawet dość często, e, że po kilku godzinach, kilku dniach te napisy znowu wrócą w to miejsce, bo ludzie, którzy malują tego typu rzeczy, często wracają w te same miejsca i warto się nie zniechęcać. Może za pierwszym razem kupcie trochę więcej farby, bo potem już tylko wystarczy usunąć te brzydkie rzeczy, które pojawiły się na czystej ścianie. I jest tak, kto jest bardziej wytrwały, wygrywa w tej grze. I należy wracać, wracać i wracać, bo będzie taki moment, że będzie czysto.